Hej, opowiem Ci o pewnym Chińczyku, który to może nie urodził się w tym miejscu, ale pochodzi z Chin i pochodząc z takiego miejsca stworzył platformę, którą niektórzy twierdzą, że jest wręcz większa od tej, o której mówiłem tydzień temu, czyli od platformy Amazona. Pan, który się nazywa Jack Ma, w momencie kiedy zaczynał, wyobraź sobie, że był to zwykły Chińczyk, jak tutaj widać pełno, nie znał słowa po angielsku, mało tego, jak e, zaczynał biznes, to Chiny były w sumie jeszcze zamknięte na świat i za bardzo nie można było tego biznesu robić. Jak starał się o przyjęcie do, na uczelnię wyższą, trzy razy nie zdał egzaminu na chińską uczelnię, bo był za słaby z matematyki. Więc jeśli ty masz jakieś obiekcje odnośnie zakładania firmy, że ci nie wyjdzie, bo nie znasz e, czy to języka, czy to nie znasz matematyki, to jest tylko twoja wymówka. Ale idźmy dalej. Wyobraź sobie, że ten pan starał się o to, żeby po prostu dostać pracę. I chodził od firmy do firmy, nawet poszedł do K F C, gdzie przyjmują formalnie wszystkich. Wyobraź sobie, że nie przyjęli go nawet do K F C, żeby pracował na, na kasie, obsługiwał klientów. Nie przyjęli go, go do kilkudziesięciu innych firm. Ale ten pan był mocno uparty, pomimo wzrostu metr sześćdziesiąt dwa. Kiedy miał lat dwanaście, czyli troszkę się cofniemy w czasie, żył w takiej biedzie, że stwierdził, że musi wynieść się z miejsca, gdzie jest, bo inaczej nie będzie w stanie zapracować na siebie, na swoją rodzinę. I wtedy już sobie wymyślił, że musi się nauczyć angielskiego. Że cały świat tak naprawdę to jest wszystko to, co jest poza Chinami, a szczególnie to, co jest w Stanach Zjednoczonych. I jeździł wtedy do hotelu w swoim mieście, gdzie przyjeżdżali turyści z zagranicy, po to, żeby się nasłuchać, jak oni mówią po angielsku, po to, żeby z nimi rozmawiać. Nawet w pewnym momencie robił za darmo wycieczki dla tych turystów, żeby po prostu móc z nimi sobie porozmawiać po angielsku. I końcówka ubiegłego wieku miał taką okazję, że mógł wyjechać do Stanów Zjednoczonych. Odkrył wtedy, że istnieje coś takiego jak internet i dało mu to do myślenia, jakby to można wykorzystać w Chinach. A zanim jeszcze wyjechał wtedy z Chin, to w Chinach powoli zaczynało się, zaczynał się ten boom przemysłowy i firmy chińskie zaczęły się kontaktować ze światem po to, żeby sprzedawać swoje produkty. I on wtedy, jak już znał angielski, wtedy założył firmę, która miała pomóc komunikować się Chińczykom z Europejczykami, z Amerykanami. I Właśnie jak zobaczył w Stanach, że jest coś takiego jak internet, to w jego głowie powstała pewna myśl. Nie miał w ogóle pieniędzy na to, ale wymyślił sobie, że zrobi portal, portal internetowy, który będzie pośredniczył właśnie między Europą a e, Chinami. Pożyczył pieniądze od znajomych. On sam usupał dwa tysiące dolarów, od kilkunastu znajomych pożyczył też pieniądze, w ogóle zaraził ich pomysłem. W ogóle popatrz, jaka to musiała być szalona sprawa, żeby pójść do znajomych, gdzie w ogóle nie było internetu jeszcze w Chinach, e, <clears throat> nikt się nie kontaktował z Zachodem, albo prawie nikt, i wytłumaczyć im, słuchajcie, pożyczcie mi pieniądze, bo ja chcę zrobić coś takiego, czego w ogóle nie ma i na tym będziecie zarabiać pieniądze. W ogóle kosmos. Niemniej zrobił to, zebrał pieniądze, uruchomił portal. E, dzisiaj ten portal się nazywa Alibaba kropka com, może słyszałeś o takim. I w momencie debiutu na giełdzie na Wall Street ta firma zebrała dwieście trzydzieści miliardów dolarów. Po prostu, no, w głowie się nie mieści. Ta firma do dzisiaj tak się rozwinęła, że osiemdziesiąt procent sprzedaży w Chinach, takiej właśnie internetowej, odbywa się przez Alibabę. Oni, do nich należy też AliExpress, e, Taobao, parę takich mniejszych firemek. I ten pan, który założył tą firmę, e, Jack Ma, dzisiaj ten jego udział jest wart kilkadziesiąt miliardów dolarów. I teraz tak, dlaczego Ci o tym mówię? Dlatego, że okej, boom internetowy już, to już nie jest to, co było dwadzieścia lat temu, to jest sprawa oczywista. Niemniej co chwilę pojawiają się nowe tematy, co chwilę pojawiają się nowe technologie, nowe usługi, które Ty możesz wykorzystać do tego, żeby się, żeby, żeby rozwinąć biznes. Może niekoniecznie aż taki jak Jack Ma, chociaż nic nie stoi temu na przeszkodzie. E, tak statystycznie patrząc, słuchaj, ja jestem w mieście, gdzie mieszka prawie trzydzieści milionów ludzi, czyli w jednym mieście mieszka tyle ludzi, co prawie w całej Polsce. E, nie mówiąc o tym miliardzie Chińczyków, i z tego ogromnego narodu znalazła się jedna osoba, która była na tyle uparta, e, którą widzisz, e, nawet do głupiego K F C nie przyjęli, ale chłop się uparł i swojego dopiął. Więc mówię Ci o tym wszystkim po to, żeby Ci dać do myślenia, że Ty też możesz. Nawet jeśli Ci mama mówi, że się nie nadajesz, jeśli Ci tata mówi, że się nie nadajesz, wszyscy Twoi znajomi mówią Ci, że się do czegoś nie nadajesz, to im nie wierz, tylko po prostu zrób to i zobacz, co się stanie. Dzięki. Hej.